Jest z nami pan Krzysztof Tokarz, prezes zarządu Grupy Kapitałowej Specjał. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Dwie okoliczności, panie prezesie. dwudziesta ósma edycja targów Żywność, Biznes, Medycyna, Autoflota. To jest jedna z okoliczności, ale trzydzieści pięć lat Grupy Kapitałowej Specjał to bardzo ważne wydarzenie. Pan jest twórcą tegoż projektu. Od trzydziestu pięciu lat wzrasta nieustająco, rozwija się. Jak pan patrzy na to przedsięwzięcie swojego życia z tej perspektywy trzydziestu pięciu lat?
No faktycznie grupę kapitałową Specjał można uznać za jedno z dzieci. Dzieci, które ciąg-, dziecko, która, które ciągle się rozwija, które ciągle jest coraz większe i na które patrzy się z ogromną satysfakcją. Ale ja osobiście patrzę z satysfakcją na, na wiele elementów. Jeden element to jest faktycznie wzrost obrotu, wzrost potencjału, wzrost zysku i tak dalej, ale dla mnie najważniejsze to jest to, że grupa zebrała w sobie wspaniałych ludzi, wspaniałych pracowników, menadżerów, ale także tych podstawowych pracowników, którzy są naprawdę bardzo zaangażowani, bardzo lojalni i związani z firmą. I powiem tak, z tymi ludźmi się naprawdę świetnie pracuje. Gdyby nie ci ludzie, to na pewno nie byłoby sukcesu, na pewno, na pewno nie byłoby nowych planów, nowych dążeń, nowych wizji. Natomiast jeżeli ma się do czynienia z tak, z tak wspaniałymi ludźmi, to, to wtedy chce się pracować.
W D N A firmy, to podkreśla każdy z, z osób z głównego managementu, z którym rozmawiamy, z Grupy Kapitałowej Specjał, to rozwój, wzrost. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wielkie przejęcia, wcześniej R E N, teraz Spar Polska. No, początek tego roku, ale już można chyba ocenić pierwsze efekty. Jak pan z punktu widzenia zarządu widzi to przejęcie?
Znaczy myślę, że jesteśmy, jeżeli chodzi o przejęcie Spara, że <clears throat> jest, jesteśmy jakby mm, y, y, ponad ten plan, który żeśmy sobie założyli. Założyliśmy, że y, cała restrukturyzacja, co za tym idzie, y, i obroty, i wynik finansowy Spara, y, będą na dużo gorszym poziomie. Y, powiem tak, udało się. Udało się i myślę, że udało się dzięki trafnym ruchom, czyli dzięki z jednej strony trafnym decyzjom personalnym, gdzie część ludzi dostało wypowiedzenia. Może to jest trudne, ale, ale, ale tak trzeba było zrobić. Część ludzi żeśmy docenili, awansowali w tej strukturze i to też były chyba dobre ruchy. Mówię chyba, bo, bo jeszcze za szybko, żeby to oceniać, ponieważ to trwa do, dopiero pół roku. Natomiast efekty, efekty są naprawdę bardzo pozytywne i, i, i pozytywnie zaskakujące. My jesteśmy bardzo zadowoleni z tego. Yy, oczywiście ogrom pracy przed nami. To jest ogrom pracy, bo, bo na, na razie to żeśmy dotknęli tylko tej materii. Natomiast <clears throat> przypuszczam, że jeszcze dwa trzy lata będziemy bardzo mocno y, tutaj tą organizację y, i restrukturyzować, i, i zwiększać. Natomiast to była bardzo trudna decyzja, bo my zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że firma, która generuje sto milionów straty rocznej, to ogromna strata, będzie bardzo trudno zrestrukturyzować i bardzo trudno będzie na, na, na tym, powiedzmy, szkielecie wybudować, wybudować coś mocnego. Natomiast, tak jak mówiłem, jesteśmy pozytywnie zaskoczeni i to ma nam właśnie służyć do tego, że będziemy budować bardzo mocny detal, czyli będziemy konkurować już z tymi średnimi i dużymi firmami detalicznymi w Polsce.
Grupa Kapitałowa Specjał to wiele tak naprawdę biznesów, różnych formatów. Jak nad całość przychodów spodziewana jest w tym roku, jak Pan ocenia, czy, czy cel jest zrealizowany i jakie są plany na najbliższe pięć lat, jeśli chodzi o rozwój, bo mimo wszystko nawet w tak zmieniającej się rzeczywistości bez planu ciężko funkcjonować.
Dokładnie. <clears throat> Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, ale i poprzedni rok dla branży F M C G jest, są, są latami trudnymi, bo to jest rok wojny, powiedzmy dyskontów, rok bardzo dużego, dużej konkurencji i powiem tak, i pewnie lżej już nie będzie. Mamy tego świadomość i są i plusy, i minusy tego. No, plusy to są ta, może zacznę od minusa. Minus to jest taki, że jest ciężko i należy naprawdę się sprężyć i trzeba bardzo mocno pracować. Plus to jest taki, że konkurencja tego nie wytrzymuje i tworzy się przestrzeń. I tak, i tak jest, i tak, tak naprawdę jest. Jaki to, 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 to ma wpływ? No ma wpływ na, na obroty taki, zwłaszcza przejęcie Spara, że oprócz planowanego wzrostu organicznego, który planowaliśmy na poziomie tam siedem do dziesięciu procent, to dodaliśmy jeszcze sprzedaż Sparowska, co spowoduje wzrost obrotów około dwudziestu pięciu procent. Na naszym rynku to jest rewelacja, to jest po prostu skok bardzo dynamiczny i oczywiście skok nie tylko organiczny, ale także związany z, z przejęciami. Natomiast faktycznie on następuje i u praktycznie wszystkich producentów mamy bardzo duże wzrosty, także i organiczne, mimo że u niektórych producentów w tych naszych kategoriach są spadki obrotów. W związku z tym naprawdę bardzo pozytywnie jesteśmy postrzegani na tym rynku. Planujemy obroty na poziomie cztery i pół miliarda i raczej to się uda, mimo że, tak jak mówiłem, jest ciężko i faktycznie Bardzo mocno się sprężamy, cała nasza, nasza ekipa i zakupowcy, i sprzedażowcy, i logistyka, i, i, i detal, czyli wszyscy po prostu mają, mają bardzo, bardzo jakby ambitne cele, no i te cele są w większości wykonywane.
Już zapowiadałem, że spotkaliśmy się z dwóch powodów, trzydziestopięciolecie Grupy Kapitałowej, ale również targi, które co roku odbywają się i są świętem handlu dzięki Grupie Kapitałowej Specjał. Czy w tym roku zamierzacie również pobić rekord sprzedaży, bo to chyba już tradycja?
No nie widzimy innej możliwości, jak tylko po-, pobijać rekordy sprzedaży, bo tak naprawdę z roku na rok to się nam udaje i, i tym razem też, też mamy takie cele, zwłaszcza że z okazji trzydziestopięciolecia liczymy na to, że producenci dadzą nam jeszcze lepsze promocje, a te jeszcze lepsze promocje przełożą się na jeszcze lepszą sprzedaż. Także no, jak najbardziej widzimy tutaj tą, tą ogromną przestrzeń, bo pamiętajmy, że nasze targi to nie są tylko targi wystawiennicze, ale przede wszystkim to są targi handlowe.
Dokładnie, ale również jest to część dyskusyjna, kongres branży F M C G, dokąd zmierza polski handel, to, to jest to pytanie, które jest również tytułem wydarzenia. O czym w tym roku będziecie dyskutować w gronie znamienitych gości, prezesów, właścicieli dużych graczy na rynku F M C G?
Dokładnie tak. No, bardzo dużo dzieje się na rynku. Yy, ustawodawca nie daje nam niestety wytchnienia i to jest, to jest niedobre. To jest niedobre, bo, bo, bo mimo, że, że ten nasz rynek, zwłaszcza rynek F M C G dla małych sklepów jest bardzo trudny, to jeszcze do, do, dostaliśmy następne utrudnienie. Jednym z nich to jest, to jest właśnie system kaucyjny, z którym będziemy się zmierzać już za kilka dni, a w momencie, kiedy będą targi, to już będziemy po pierwszych próbach, po pierwszych pewnie y, przyjmowaniach butelek kaucjonowanych, no i będziemy wiedzieli, czy dobrze żeśmy się przygotowali na tą ewentualność, czy nie. Praca była duża, niestety bardzo dużo jeszcze jest niewiadomych. Bardzo dużo niewiadomych, bardzo dużo do zrobienia i to jest ciężka rzecz. Następne to jest K S E F, który znowu zaskoczy, najpierw duże firmy, potem małe. I może to nie będzie do końca widoczne od strony handlu, ale od strony księgowości, podatku i tak dalej to już jest bardzo duże wyzwanie. No i oczywiście ten główny temat, dokąd dąży polski handel, ten większy, mniejszy, średni i tak dalej, dyskontowy, w jaki, jak mają się do tego, że tak powiem, przygotować i handlowcy, ale i producenci, To jest też wezwanie do producentów, żeby tego handlu tradycyjnego nie zabijali, bo to bardzo wiele zależy od producentów i, i, i tak naprawdę od nich zależy, czy te budżety i, i zaangażowanie pójdzie w kierunku dyskontów, które w większości wypadków będą zgubne dla producentów, bo jeżeli będą dyskonty, to tak naprawdę będzie marka własna i wielu producentów mających wspaniałe wyroby, wspaniałe linie produkcyjne, no to będą produkować tylko markę własną. A my jesteśmy po to właśnie, żeby te produkty brandowe były na półkach, żeby klienci mogli kupować czekoladę najlepszego producenta, czy, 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 czy mleko, czy masło i tak dalej, a nie marki własne danych sieci handlowych.
Super tematy, super zagadnienia i możemy się już doczekać na święto handlu, ale również na te dyskusje, które będą rozpalać, myślę, uczestników dwudziestej ósmej edycji targów Grupy Kapitałowej Specjał, Żywność, Biznes, Medycyna, Autoflota. A z nami był pan Krzysztof Tokarz, prezes zarządu Grupy Kapitałowej Specjał. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.